Cześć kochani, zapraszam Was na kolejne wspólne granie w Coin Master, tym razem w wersji halloweenowej. Bardzo tutaj się zrobiło mrocznie, jest mnóstwo nietoperzy i strasznych akcentów. Jestem bardzo ciekawa, czy nasze dzisiejsze losowanie i kręcenie będzie równie przerażające. Oczywiście na samym początku zbieramy wszystkie gifty, które dostaliśmy po nieobecności, czyli w tym przypadku od mistrza monet otrzymujemy monety oraz zakręcenia. Całkiem sporo, słuchajcie, bo aż sześćdziesiąt milionów. Tego się nie spodziewałam. Powiem szczerze, że nie spodziewałam się, że tyle nawet dzisiaj wylosuję. Ale oczywiście wszystkie e, te wioski teraz są mega drogie, więc im więcej, tym lepiej. Wszystko oczywiście zbieram, to co mogę, zakręcenia, X P-ki, pieniążki, to wszystko z tego, e, z tych turniejów, które właśnie się odbywają, tak jak na przykład magiczny blask cmentarza. E, tutaj jeszcze mamy HALLOWEEN, kalendarz nagród, który wygasa za czternaście godzin, chyba, tak mi się wydaje, czternaście godzin pięćdziesiąt minut, więc generalnie się załapałam. Dobra, wszystko chyba już mamy ogarnięte. Obudzimy naszego liska w razie jakiegoś najazdu, aby nam pomógł coś fajnego tutaj wylosować. Mm. Mam całkiem sporo X P-ków, więc mogę go na spokojnie nakarmić, tak aby e, przeszedł do kolejnego poziomu. Prawie, troszkę zabrakło, ale nie szkodzi. piętnasty poziom to też jest ok. Jest oczywiście super zakład i ja sobie go wykorzystam. Myślę, że razy hmm, piętnaście, bo razy pięćdziesiąt to miałabym tylko kilka zakręceń, więc myślę, że tu wystarczy. No i trzymajcie mocno kciuki, abym trafiła na najazd. No i oczywiście im większy zakład, tym szybciej otrzymujemy nagrody. Teraz mam pierwszą nagrodę w postaci skrzyni, a w niej osiemdziesiąt pięć zakręceń, dziesięć milionów monet i X P ki dla liska. Oczywiście też karty, Panna Trufla, Neptun, wyprawa kosmiczna, wojownik to nowość, spaślak, ostatnia skrzynia, potężny lew oraz pianki to też jest nowość. Im więcej zakręceń, tym lepiej, bo jak dobrze wiecie, jak dużo nazbieramy, to będzie się dużo działo w następnym odcinku. I mamy, kochani, pierwszy najazd. Całkiem fajny skarb, bo tutaj piętnaście milionów do wyrwania. Na pewno będzie więcej, bo jeszcze nasz lisek się dokopie. Oj, nie trafiłam. Oj, to wcale może nie być więcej, tak troszkę przechwaliłam, chociaż tu już jest ładnie.
I uwaga, e, nasz lisek dokopuje się do pięciu milionów, ponad, prawie sześciu. E, tak więc razem mamy dziewiętnaście, dobrze liczę? dziewiętnaście razy piętnaście to daje nam dwieście osiemdziesiąt pięć milionów, więc bardzo, bardzo owocny najazd. Już mamy ponad trzysta pięćdziesiąt milionów. No i mamy, zobaczcie, kolejne nagrody, kolejne zakręcenia za chwilę, bo im więcej świnek, tym lepiej. Moi kochani, bardzo, bardzo dużo się udało zebrać. Nawet w turnieju pochodni gdzieś tutaj coś uzyskałam, ale jestem bardzo daleko. Jestem na pięćdziesiątym pierwszym miejscu, więc tutaj ci, co grają na bieżąco, mają mnóstwo e, szans na e, tą większą, lepszą pozycję. Mm, ja teraz miałam atak i niestety e, został on zablokowany, ale i tak nie odchodzimy z niczym, bo trzysta tysięcy razy piętnaście to całkiem fajna wygrana. No i oczywiście losujemy dalej, ponieważ zakręceń mamy jeszcze dosyć sporo. Cały czas lecę na zakładzie razy piętnaście, licząc, że trafię jeszcze jakiś najazd. Dzięki temu zobaczcie, ile zdobywam tych zakręceń, bo tam co chwilę, e, te świnki, które zbieramy, dają nam kolejne punkty. Im więcej świnek, tym lepiej. Zobaczcie, kolejne X P-ki dla Liska. Teraz będzie dwadzieścia pięć milionów za trzydzieści świnek, więc też rewelacja. E, dobra, kolejne piętnaście świnek wędruje na konto. Zobaczcie, jeszcze pięć brakuje. No i mamy, mamy dwadzieścia pięć milionów, czyli, e, kolejny prezent się udało. A teraz fajnie by było dotrzeć do tych dwustu dwudziestu pięciu zakręceń, ale tutaj aż sto dwadzieścia świnek trzeba by było, e, wykręcić, więc nie wiem, czy zdołam na taką ilość zakręceń, którą mam. E, no ale próbujemy, próbujemy, może one się wylosują. Dobra, mamy atak. Mm, Wioska gracza Stella. No cóż, spróbuję w te miejsce, które jest najbardziej uszkodzone. No i udało się. Miałam nosa. E, I mamy milion dwieście razy piętnaście, daje nam to osiemnaście milionów, czyli na koncie, wow, całkiem spora kwota, bo jest już czterysta pięćdziesiąt milionów prawie. Bardzo, bardzo bym chciała, żeby było jeszcze więcej. Uwaga, świnki, aż sześćdziesiąt zawędrowało. No, ale mogłoby być ich jeszcze więcej, bo skończyły mi się właśnie zakręcenia. O nie, ale mogę na szczęście zebrać troszeczkę od moich znajomych, którzy to zazwyczaj, e, co jakiś czas wysyłają. No i zobaczmy, ile tutaj dojdzie. Uwaga, uwaga. Kurczę, tak mało tych świnek zabraknie. No spróbujemy razy trzy. Może coś tutaj jeszcze fajnego wylosujemy razy trzy, no ale co mi dadzą trzy świnki? osiemdziesiąt osiem na sto dwadzieścia. Zobaczcie, kolejne trzy. Mogłam zostać na zakładzie razy piętnaście i już bym miała komplet.
Poczekajcie, czy coś tutaj jeszcze damy radę wykręcić? Hmm, hmm, hmm. Dobra, trzydzieści zakręceń, to mnie troszeczkę podratuje, ale czy dalej zdołam mm, uzyskać te świnki? Nie wiem. Czarno to widzę, dziewięćdziesiąt cztery świnki na sto dwadzieścia, a tak dużo zakręceń tam czeka. To jest chyba specjalnie tak zrobione, po prostu, żeby mnie zachęcić do zakupu tych zakręceń. No niestety, zakręcenia się skończyły. Chyba już tutaj nie mogę więcej zebrać od moich znajomych. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie, nie mam. Dobra, może coś fajnego wykręcimy, to sobie sprawdzimy dzienną premię. No i uwaga, uwaga. Poprosimy jak najwięcej, poprosimy najwyższą kwotę. No, powiem Wam, że nie jest najwyższa, ale jest całkiem niezła. dwanaście i pół miliona. Największa jest chyba sto pięćdziesiąt, nigdy nie udało mi się jej wykręcić. Niemniej jednak fajnie, bo mam prawie pięćset milionów na koncie. Zobaczymy, co tutaj. No zobaczcie, jak mało mi zabrakło. Tak mało, mam dziewięćdziesiąt cztery świnki. No i niestety zabrakło. Idę jeszcze na spina na chwilę zobaczyć, bo tutaj karty mi się podświetlały do wymiany. Tak mi się przynajmniej wydaje, że do wymiany. Yy, duble. Yy, tutaj mam chyba dubelki. Za siedemdziesiąt pięć gwiazdek. I uwaga. Co nam się tutaj wylosuje? Dobra, dwadzieścia pięć zakręceń. No szału nie ma. Myślałam, że będzie trochę więcej, ale to zawsze coś. O, może to nam da te świnki, chociaż nie, no ja bym musiała po prostu e, tak naprawdę mm, trafić wszystkie świnki teraz naraz, żeby to nam się udało. Zobaczcie, dopiero dziewięćdziesiąt siedem. Kolejna świnka, ale ona też nam za dużo nie da, bo nadal dwadzieścia będzie brakowało. Chyba żebym najazd teraz wylosowała, to byłoby ich więcej, bo one wtedy się jakoś tam e, sumują. Aj, myślałam, że jeszcze wpadną zakręcenia, ale nie, mamy koniec. Kolejna świnka i zobaczcie, jak mało zabrakło. sto sześć na sto dwadzieścia. Gdzieś tam jeszcze mi się pokazało, że chyba za piętnaście milionów mogę pominąć zegar. Coś mi się tak wydaje. Wymień duplikaty kart na nowe skrzynie. Hmm. Pomiń zegar przez piętnaście milionów. No dobra, niech będzie. Ryzykuję, słuchajcie, ryzykuję, wierząc, że będę miała dużo. No nie, tylko dwadzieścia pięć zakręceń, a ja tyle kasy na to wydałam. Tak bardzo chciałam więcej zakręceń, żeby zdobyć te świnki i żeby jeszcze dla Was pokręcić na jakiś, e, na jakimś fajnym, wysokim, słuchajcie, zakładzie. Ale nie, mogę tylko razy trzy po prostu to zakończyć. No udało się jeszcze atak, więc jeszcze troszeczkę więcej tych pieniążków uda się e, nazbierać. O, udało się. E, Milion dwieście razy trzy, więc troszeczkę odkuję się za to wydane przed chwilą, ale mi bardziej zależało na świnkach niż na ataku.
Uwaga. No świnki, świnki, dajcie się razy trzy. No nie, nie chcę tylko jednej. Zobaczcie, to po prostu masakra, bo zabraknie mi chyba tylko dziesięć. O, cicho, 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 cicho. Cicho, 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 cicho. Trafił się najazd, tylko nie wiem, czy będzie odpowiednia ilość świnek. Oh my god, ale to jest po prostu tak stresujący moment. Dobra, mam karty. Eee, trafię coś tutaj jeszcze. Dobra, trafiłam trzysta sześćdziesiąt tysięcy. Lisek dokopuje się do reszty i skarb Grecza Radosław został ogołocony. E, oczywiście X P ki też wędrują na konto Liska. E, i mamy dwa sześćset razy trzy. I teraz czy ja będę miała odpowiednią ilość świnek? Jest piętnaście! Mamy to! Mamy dwieście dwadzieścia pięć zakręceń, więc ja, słuchajcie, polecę sobie teraz na grubo e, i spróbujemy tutaj naprawdę uzyskać mnóstwo kasy. Poczekajcie, jeszcze prezent z turnieju pochodni, trzydzieści milionów ekstra. I ja spróbuję sobie e, zmienić zakład razy pięćdziesiąt. I uwaga, uwaga. Wiem, że tych zakręceń nie będzie dużo, ale mamy atak! Wow! Jakby teraz się udało razy pięćdziesiąt. Jest! Udało się! Milion dwieście razy pięćdziesiąt i mamy pierwszy sukces, sześćdziesiąt milionów z ataku, to jest naprawdę sporo. Marzy mi się jeszcze oczywiście najazd i bardzo bym chciała, żeby on się udał, no ale nie mam pewności, nie jestem przekonana, czy się uda. Uwaga, sto zakręceń jeszcze powędrowało, e, ale my mamy zakład razy pięćdziesiąt, więc one tutaj po prostu nam, e, uciekają jak woda. Bardzo szybko nam one się kończą. Ale uwaga, uwaga, jest szansa, jest szansa, jeszcze jest szansa. Dobra, pięćdziesiąt świnek. Aj, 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 dobra, no niestety nie ma zakładu, nie ma najazdu razy pięćdziesiąt, ale jeszcze dwadzieścia sześć zakręceń zostało. Poczekajcie, bo dostaliśmy jakiegoś specjalnego gifta. O, czy ona mi tutaj sypie zakręceniami? Wow! Słuchajcie, dwieście pięćdziesiąt zakręceń, więc jeszcze mogę sobie razy pięćdziesiąt polecieć. Super, ekstra, naprawdę dużo, dużo tego dostałam. Yy, poczekajcie i teraz cyk, zakład razy pięćdziesiąt, stop. No nie, nie zdążyłam zastopować i mam najazd. No nie wierzę. Nie zdążyłam zastopować, a miałabym ten najazd razy pięćdziesiąt. To jest po prostu coś okropnego, bo ja myślałam, że tutaj się uda fortunę zgarnąć, bo ten skarb był naprawdę duży. Jeszcze tutaj lisek się dokopał. Zobaczcie, jak ja bym tak miała te szesnaście milionów razy pięćdziesiąt.
No cóż, no trudno, nie zdążyłam kliknąć stop albo po prostu gra przymuliła, ale zawsze jest szansa na kolejny, więc poczekajcie. Zobaczcie, on się zastopował, ale po prostu ten najazd już się zaliczył na tej niższej stawce. Lecimy do końca razy pięćdziesiąt. No i tak będzie co robić w następnym odcinku, ponieważ prawie siedemset milionów jest na koncie. Także całkiem, całkiem fajna kwota i ostatnie losowanie razy pięćdziesiąt. No i spoko, dużo świnek wpadło. Tutaj jeszcze możemy sobie raz zakręcić, słuchajcie, razy piętnaście. A nie, nie mogę. Dobra, to lecimy do końca razy trzy. trzydzieści sztuk zakręceń, czyli bardzo nie chcą, żebym jeszcze skończyła. Przed chwilą mi tyle zabrakło, a teraz słuchajcie, rozdają mi te zakręcenia. No dobra, tutaj jeszcze wpadła kasa, siedemset milionów jest już przekroczone. Wpadają jeszcze świnki, ale oczywiście kompletu nie, nie damy rady uzbierać. O, jeszcze się trafił atak na sam koniec, także spróbujemy. Razy trzy, udało się. Dzisiaj mam naprawdę szczęście do ataków, bo milion dwieście razy trzy, czyli mamy trzy sześćset. No i kręcimy sobie do końca na super zakładzie razy trzy. Dobra, czy coś tutaj fajnego się uda jeszcze wylosować? Kolejne zakręcenia już myślałam, że wpadną, ale nie. Ostatnie szlify, słuchajcie, ostatnie zakręcenia. No i chyba mamy koniec. Jeszcze jedno. Okej. No nie, jeszcze atak, słuchajcie, na ostatnim zakręceniu, także zobaczymy, czy tym razem się uda. Jest, słuchajcie, mega szczęście dzisiaj do tych ataków, bo naprawdę rzadko, rzadko kiedy. Także mamy, kochani, na kolejny odcinek siedemset dwadzieścia jeden milionów do wykorzystania. To całkiem sporo kasy, więc mam nadzieję, że będziemy się razem świetnie bawić i zbudujemy super wioski. Także bardzo serdecznie Was zapraszam na kolejny odcinek z Coin Master na moim kanale. Do zobaczenia, pa pa!